Nie chcesz przeoczyć żadnego wideo? Subskrybuj kanał i kliknij dzwoneczek.
Tomasz Gawlik, zajmuję się oprogramowaniem kadowskim, w szczególności Inventorem tutaj w firmie MAT. Oczywiście Inventor ciągle się rozwija, wersja 23. Za każdym razem coś nowego tutaj nam Autodesk wprowadza, czymś nas zaskakuje. Mniej więcej 6 kategorii. Tutaj podzielone są nowości na 6 kategorii. Kilka ogólnych ulepszeń, które są wprowadzone do tego wydania. Jeśli chodzi o interoperacyjność, czyli współpraca międzybranżowa, nowe aktualizacje do współpracy z Revitem, z Fusionem 360, nowe funkcje, ulepszenia dotyczące samego modelowania części. Odnośnie zespołów porozmawiamy o zestawieniu komponentów, czyli tej tak zwanej Bills of Material, adnotacje 3D, innych drobniejszych udogodnieniach. Zmiany w wydajności. Jak zawsze wiemy, jest to jedno z najważniejszych elementów, żeby ta praca wasza odbywała się dość płynnie. W dokumentacji płaskiej omówimy sposoby przygotowania projektów do produkcji 2D oraz 3D. Ogólne usprawnienia, oczywiście nowy interfejs, nowa strona główna. Od razu po rozpoczęciu pracy z programem Inventor zobaczycie różnicę w wyglądzie tego ekranu głównego. Jak można się spodziewać, zapewnia on Wam łatwy dostęp do ostatnio otwieranych plików i innych pomocnych tutaj treści. Interfejs upodobnili do Fusiona i niejako aktualnie jest spójny z interfejsem AutoCADa i innych produktów firmy Autodesk, co jeszcze bardziej ułatwia Wam przechodzenie między tymi różnymi programami. Zastąpienie tego tak zwanego Home nowym sposobem wyświetlania oferuje Wam łatwy w użyciu interfejs do pracy właśnie z plikami. Lewy panel zapewnia dostęp do projektów, otwieranie tworzenia plików, plików do nauki, dostępu do portali społecznościowych. Po najechaniu myszą na dany projekt wyświetlany jest typ ewentualnie pliku projektu. Oczywiście jak zawsze ostatnie dokumenty, które używaliśmy, można wyświetlać jako miniatury lub ewentualnie w formie listy. Wystarczy najechać myszą na ikonę statusu pliku, aby ewentualnie wyświetlić etykietę tego narzędzia statusu. Poprawiono nawigację wolnej orbity i podczas używania myszy, która zaopatrzona jest w trzy przyciski, nowe behavior, zachowanie Można podzielić na jakby te trzy opcje. Pełny model widoku, gdzie punktem obrotu jest środek geometrii modelu. Mamy model częściowy, częściowo w widoku. Punkt obrotu przeskakuje do najbliższej krawędzi, powierzchni, najbliższego elementu, który się znajduje. I ewentualnie model poza widokiem, czyli punktem obrotu jest ewentualnie położenie samego, <coughs> przepraszam, samego kursora. Jeżeli ktoś z Państwa dużo korzysta z reguł iLogica i opisuje te części ewentualnie złożenia, to też tutaj pojawiło się kilka ciekawych dodatków. Jedna jest to możliwość dodawania reguł zewnętrznych i formularzy globalnych do wstążki, gdzie można teraz dodać do wstążki właśnie niestandardowe polecenia dla reguł zewnętrznych, <coughs> przepraszam, lub ewentualnie formularza globalnego, aby oczywiście w łatwy sposób wykonywać zdefiniowane reguły lub formularze iLogica. W oknie dialogowym Dostosuj dodano nam dwa filtry, czyli reguły iLogic i formularze iLogic. Kolejną bardzo ciekawą funkcją jest kolejność zmiany możliwości kolejności sortowania parametrów wielowartościowych. Czyli jeżeli utworzymy sobie parametr multi-value set list, no to wtedy można sortować kolejność tych parametrów, na przykład umieszczać najczęściej używane wartości na początku listy, ewentualnie sortować w inny, dowolny przez nas żądany sposób. W programie Inventor bieżącym 23 wprowadzono też nową opcję wyświetlania, która wykorzystuje wsparcie dla sprzętowego śledzenia promieni w najnowszych kartach graficznych. Funkcja ta nosi nazwę GPU Ray Tracing. W programie Inventor znajduje się ona, moment, gazowana. <coughs> Przeziębiony jestem, kolega mi przyniósł wodę. Przepraszam, muszę łyknąć, bo tracę głos. OK. Funkcja nosi nazwę GPU Ray Tracing. W aktualnym wydaniu jest ona w stanie przedpremierowym. Zostanie oczywiście na bieżąco, będzie uaktualniana, udoskonalana w kolejnych wydaniach. We wcześniejszych wersjach programu Inventor mieliśmy, czy mamy dalej możliwość wybrania opcji wyświetlania tak zwanego śledzenia promienia.
To spowodowało w rzutni wykorzystanie narzędzia Autodesk Ray Tracing, czyli tak zwanego ART, które zapewnia interaktywne wyniki przy użyciu wyłączenia CPU. Obecnie można wybrać opcję śledzenia promienia na CPU lub ewentualnie ten właśnie nowy GPU, co daje nam możliwość uzyskania wyższej wydajności i jakości przy użyciu GPU. Należy też tylko zauważyć jedną rzecz, że środowisko Inventora Studio nadal korzysta z istniejącego tego rendera ART, czy tego Autodesk Ray Tracer, ale w przyszłości też są plany, <clears throat> żeby zastąpić go tym graficznym procesem śledzenia promienia. Współdziałanie, interoperacyjność, tak to się chyba nazywa. Autodesk wiemy, że posiada w swoim portfolio nie tylko programy dla branży mechanicznej, również architektura, GIS, geodezja, kartografia, media and entertainment. I już od kilku wersji tutaj Autodesk nam polepsza współpracę międzybranżową. Jeżeli Państwo uczestniczą w naszych wydarzeniach cyklicznych CADMAT w okolicach września, października corocznych, no to tam już parę razy prezentowaliśmy wymianę pomiędzy Inventorem a Revitem, Revitem Inventorem. Na chwilę obecną wykonano wiele pracy właśnie dla użytkowników programu Revit, którzy chcą udostępniać swoje dane programowi Inventor w celu wykonania jakiejś produkcji na zamówienie. Tak jak powiedziałem wcześniej, Inventor ma już, czy może otwierać dane z programu Revit, a nawet wybierać odpowiednie fragmenty projektu dla ewentualnie swoich potrzeb. Podobnie jest i w tym wydaniu, z tą jednak różnicą, że nie ma już potrzeby eksportowania osobnego pliku z programu Revit i wysyłania go pocztą elektroniczną do użytkownika, który wykorzystuje Inventora. <clears throat> Teraz użytkownik z programu Revit może wybrać dane, które chce wysłać i stworzyć wymianę danych, która jest przesyłana do tak zwanego Autodesk Docs. Użytkownik programu Inventor może następnie w prosty sposób uzyskać dostęp do wymiany danych w celu właśnie wczytania ich do swojego projektu. Dane programu Revit pozostaną oczywiście powiązane z programem Inventor bez konieczności wysyłania nowego pliku rewizji w przypadku jakiejkolwiek aktualizacji danych w tym programie, nazwijmy go matka, czyli Revit.
Mamy możliwości w programie Fusion, które niejako uzupełnią nam Inventora. Nazwijmy to tak prosto. Jeżeli chcemy, załóżmy, utworzyć strategię ścieżek narzędzi, stworzyć zaawansowane symulacje, czy ewentualnie projekt elektryczny, czy elektroniczny, lub <coughs> przeprowadzić Generative Design, tą analizę projektu, na wstążce pojawiła się właśnie Fusion 360 i tam znajdziemy kilka właśnie tych dedykowanych przepływów pracy, które są obsługiwane no dosłownie jednym kliknięciem. Tutaj polepszyli nam lepszą wierność obrazu podczas otwierania projektu Fusiona 360 Electrical, czyli tego tak zwanego Eagle'a, które zawierają jakiś tam canvas data, czyli dane obrazu. Podczas określania opcji importu w obszarze filtry uwzględniamy ewentualnie tą opcję mesza, opcję siatki. Dokonano kilku aktualizacji istniejących formatów eksportu i importu. Jak widzimy, Inventor zawsze miał możliwość otwarcia tych tak zwanych native obcych plików, czy ewentualnie tych najbardziej popularnych. Teraz się pojawiło GITF, jest to jakiś format typu open source, gdzie przechowywane są dane modelu, sceny, ewentualnie animacje. Jeśli oczywiście też chcemy zapisać dane w formacie GLTF, to wystarczy taki format wybrać. Oba typy plików eksportowane są obsługiwane przez harmonogram zadań. Aktualizacja importu, eksportu do formatu JT, no, 10.6, 10.7, STEPA, STLA i eksportu do formatu USDZ. On jest powiązany z rzeczywistością rozszerzoną, czyli ten AR, czyli chyba to, o ile dobrze pamiętam, Augmental Reality. Modelowanie części, tak zwany mark feature, a można to przetłumaczyć jako cecha zaznaczania. Możemy użyć tekstu, szkicu, geometrii, aby dodać cechy zaznaczania. Wystarczy użyć funkcji zaznaczania, właśnie aby utworzyć zawartość, która przedstawia nam znakowanie jakieś laserowe, lub wytrawienie, lub ewentualnie jakiś grawer. Elementy te, jeżeli są zaznaczone, wyświetlane są w 2D, 3D, mogą być eksportowane w ramach eksportu płaskiego wzoru, DXF-a lub ewentualnie DWG. Style te zaznaczenia kontrolują modelowanie, eksportowanie elementów, które są zaznaczone. I każdy oczywiście styl znakowania jest mapowany do <coughs> wyeksportowanej warstwy znakowania pliku DXF bądź ewentualnie DWG. Poprawiła się też jedna fajna funkcja. Często użytkownicy, jeżeli zmieniają, modyfikują coś ewentualnie w swoich elementach, to prawno obstawiam, że w większości z Was to się zdarzyło. Rzutowania geometria. Edytowaliśmy, załóżmy, kiedyś element, który znajduje się wyżej w drzewie modelu. Geometria z tego elementu została rzutowana na inny szkic, a teraz została uszkodzona lub tak zwana, powiedzmy, osierocona, bądź znikła. Nie? Trzeba było przejść do tych szkiców, naprawić, usunąć uszkodzone rzutowania. Czasem było trudno nam zlokalizować tą geometrię, do której trzeba było <coughs> uzyskać dostęp. Teraz nowa funkcjonalność. Przy pomocy dosłownie jednego kliknięcia wybieramy uszkodzone rzutowanie krawędzie, edytujemy szkic z uszkodzoną geometrią i praktycznie tyle. Tak, i dany szkic już będzie naprawiony, nie będzie nam pokazywał żadnego błędu. No, kolejną rzeczą jest możliwość dołączenia informacji o właściwościach iProperty do tekstu, ewentualnie szkicu. I to zarówno standardowe, jak i niestandardowe właściwości mogą być użyte w tekście szkicu, <coughs> ewentualnie w modelu części. Przy konstrukcji blachowej rozszerzono nam informację w przeglądarce. Możemy ją sobie uruchomić dla ewentualnie, tak jak tu widzimy, dla powierzchni, dla konturu kołnierza, dla kołnierza. Dodano nową opcję asymetrii przy wyciąganiu kołnierza z konturu. No i szablon blach aktualnie są dostępne jako opcja tworzenia nowego komponentu wewnątrz ewentualnego zespołu. Ustawienia tolerancji uzupełnili dla wartości we wszystkich typach zaokrągleń. Wszystkie opcje panelu właściwości są teraz zachowane w ustawieniach wstępnych dla elementów wyciągania oraz obracania. Możemy dodatkowo przełączyć widoczność następujących elementów za pomocą kombinacji klawisza Alt oraz V i to dotyczy brył, elementów roboczych, jakie są płaszczyzny, osie, punkty, ewentualnie też szkiców.
Modelowanie złożeń. Nowa opcja, tak jak wcześniej wspomniałem, ustawienia Bills of Material pozwala nam kontrolować widoczność ilości zerowej i sekwencjonowanie numerów pozycji. Komponenty suppress, tak? W stanach modelu pojawiają się jako zero quantity i w zestawieniach Bills of Material mają wpływ na numery pozycji. Do zestawienia materiałów dodano nam nową opcję ustawienia właśnie zestawienia materiałów. Zapewnia kontrolę nad zachowaniem tych komponentów typu suppress. Oczywiście w zestawieniu w boomie. Tutaj możemy kliknąć przycisk ustawienia BAM, Bills of Material, następnie włącz lub wyłącz i to dotyczy ukrywania tych komponentów typu suppress lub ewentualnie automatycznego kolejnego numerowania pozycji w liście materiałowej. Stany, model statesy, stan modelu zastępczego. Gdy aktywny jest ten modelu, tego naszego zastępczego, mamy możliwość, no, czy w konsekwencji później następuje, czy następujące polecenia są nieaktywne na wstążce. I są to: umieść komponent iLogic, analizuj zakłócenia, aktywuj narzędzie do rozwiązywania problemów z zetknięciem, ewentualnie przekształć w spoiny. Przy opcji wiązań można od razu podczas bezpośrednio tworzenia bądź edycji danego wiązania to wiązanie wyłączyć, żeby ono ewentualnie w przyszłości móc z niego skorzystać, natomiast na chwilę obecną ma być to wiązanie wyłączone. Storyboardy podczas tworzenia edycji prezentacji, czyli w tym formacie w złożeniu IPN, można zmieniać nazwę dowolnego storyboardu. Wystarczy kliknąć prawym przyciskiem myszy tego tytułu, no i wybrać zmień nazwę. Przy publikacji wideo w ustawieniach rozdzielczości tam mamy taką nową opcję, mianowicie ona jest nazwana szybkość klatek. Domyślnie ten frame rate wynosi 15 klatek na sekundę. Teraz możemy wprowadzić wartość z zakresu 1 do 200. Przy połączeniach śrubowych nowe pole wyboru, aby stosować wzór dla połączeń śrubowych na podstawie schematów, ewentualnie szkiców.
Oczywiście to pewno wiemy, że podczas dodawania adnotacji 3D można odwoływać się do informacji o właściwościach iProperties do wybranego elementu za pomocą tego tak zwanego lidera. Jednak w przeszłości, tak, we wcześniejszych wersjach nie było możliwości wybrania poziomu podzespołu, do którego ma się odnosić właśnie ta informacja o właściwości iProperties. Aktualnie użytkownik ma możliwość odwołania do iProperties z dowolnego poziomu podzespołu, który jest powiązany z wybranym obiektem. Tube and Pipe, czyli moduł rurowy. W oknie dialogowym właściwości zachowuje teraz ostatnio używane wartości, nawet po zamknięciu tego okna. Zapamiętywane są wartości, te ustawienia, które sobie zrobiliśmy dla następujących ustawień. Jeżeli wybraliśmy autoruta, konwertowaliśmy trasę automatyczną na przykład na szkic, wprowadziliśmy autowymiary, czy ewentualnie te auto constrainy, tak, czyli auto ograniczenia przy tworzeniu takiej trasy Tube and Pipe. A ma polepszenie wydajności. Trzy w sumie takie najistotniejsze gwinty. Tutaj mamy zmianę, poprawę wydajności grafiki dużych zespołów <coughs> z wieloma wątkami poprzez włączenie wielowątkowości. Funkcję I, to co kiedyś nawet webinarium prowadziłem, dla narzędzia punch, czyli takich przebijaków powiedzmy. Tutaj poprawiono wydajność obliczenia dla tego narzędzia przebijanie dla blachy umieszczonego na ewentualnie punktach wzorca szkicu. I widoczność w trybie ekspresowym. Pamiętamy, kiedy to się włącza. Jeżeli są duże złożenia, możemy z automatu, czy na przykład powyżej 500, chyba tak w defaulcie jest ustawione, powyżej 500 elementów, już nam się element czy model otwiera w trybie ekspres. Tutaj poprawiono wydajność podczas zmiany widoczności komponentów właśnie w trybie ekspresowym. I ten defaultowy oczywiście w narzędziach w opcji aplikacji można sobie dowolnie zmienić. Sama dokumentacja płaska. Stany oczywiście modelu w widoku nakładkowym. Podczas tworzenia widoku nakładki dla części można wybrać pożądany stan modelu, który ma być wyświetlany w widoku. Może to być przydatne na przykład przy pokazywaniu części przed obróbką, ewentualnie po już dokonanej obróbce. Kolejną rzeczą jest edycja właściwości szczegółu. Podczas edycji widoku wystarczy użyć polecenia edytuj, właściwość szczegółu, aby zmienić kształt granicy widoku z okrągłego ewentualnie na prostokątny. Polecenie jest to dostępne z menu kontekstowego widoku w przeglądarce lub ewentualnie po lewej na panelu w arkuszu. Kolejną rzeczą przy Model Base Definition, tak zwany Datum Target, pewien cel bazowy. Polecenie właśnie zostało dodane do panelu adnotacje ogólne, no celem umożliwienia wyznaczania punktów odniesienia na nieregularnych powierzchniach. Możemy teraz tworzyć punkty, okręgi, ewentualnie prostokąty. Następnie, jeżeli wstawialiśmy właściwość iProperties zespołu macierzystego do tekstu wiodącego, tu też mamy małą zmianę. Tekst ten wprowadzany 3D oraz 2D może teraz zawierać standardowe właściwości iProperties, niestandardowe właściwości iProperties oraz jakieś właściwości tej instancji należące do zespołu macierzystego dołączonej części. Wcześniej w tekście tym wiodącym były dostępne tylko właściwości z dołączonej części. <clears throat> Ponadto te notatki tego tak zwanego lidera mogą łączyć właściwość instancji z dołączonego komponentu oraz jego elementów nadrzędnych, tak aby była możliwość wyświetlania informacji specyficznych dla danego zdarzenia, na przykład jakieś unikatowe znaczniki. W przypadku modelu pospawanego w oknie dialogowym symbol spoiny elementy sterujące linia ta identyfikacyjna oraz odstęp są już zawsze widoczne i można je włączyć dla odpowiedniej specyfikacji spoiny. Dużo nowych uaktualnień, symbole spoiny krawędziowych zostały zaktualizowane do najnowszej dostępnej normy ISO 2553 z 2019 roku. To, co przez te pół godziny udało się tutaj przedstawić, tak, w tym telegraficznym skrócie, czy jakieś aktualizacje ogólne samego interfejsu w programie Inventor, współdziałanie międzybranżowe, same zmiany odnośnie modelowania części, części zwykłych, części ewentualnie blaszanych, zmiany w modelowaniu złożeń, poprawa wydajności i Pewne zmiany tutaj w dokumentacji płaskiej. Dziękuję za uwagę.
Nie chcesz przeoczyć żadnego wideo? Subskrybuj kanał i kliknij dzwoneczek.